Co do ch... Dobra widzowie, mamy prezent od tego porębanego Mikołaja. No i sprawdzamy, co jest w środku. Uwaga, jest podkładeczka, więc otwieramy i sprawdzamy, jaki wzór. Są także życzenia na święta, więc dzięki Tilt. No i jest i pierwsza rzecz, podkładka pod mysz. Zarąbisty wzór motoryzacyjny. Dajcie znać w komentarzu, jaki jest wasz dream car. Mamy kolejną rzecz w takim pięknym pudełeczku, więc otwieramy. Okej, okej, mamy to. Bluza. Okej, okej, dobra, ten tył robi robotę, serio.
Oh, beautiful.
Dobra, szybka zmiana outfitu. Ej, mamy to. Dobra, siedzi w ciul. Patrzcie na ten tył, jest zarąbiście. Serio. A teraz kolejna rzecz, więc pum. Pum, ej, jest to prawdziwy sztos. Mata pod krzesło. Ja nawet się nie mieszczę w kadrze. Jest to najlepszy sztos do mojego stanowiska. A jeśli i ty chcesz takie świąteczne prezenty, wpadaj na tilt kropka p l.